No dobra.
To bardzo...
No dobra.
No.
Cześć wszystkim, z strony ReDoX. Witam was w kolejnym odcinku z gry Raft wraz z Wiktorem.
Siemano.
Dobra, dopłynięliśmy do kolejnej jakiejś wyspy bardzo ciekawej. Dobra, nie będziemy przedłużać. Czekaliśmy specjalnie to na ten na odcinek, żeby postawić wreszcie silnik, można zadomowić. Ledwo świeżo zbudowany, ale gdyby to nie było za mało, mamy drugi, też, też, też już kupiony, zbudowany.
Mhm. Postawiłem.
Czy zbudowany, stworzony. Pyk, to to ci maszyna. Drugi gdzie tam masz? Postawiłeś już wtedy?
Tu.
No, mamy już dwa postawione.
Bo zbieranie materiału było...
A, zbieraliśmy strasznie długo to, więc naczekaliśmy się. No, jak widzicie jeszcze, no a tu już postawiliśmy, bo to była konieczność już niż na odcinek akurat. Ładowarka do, ładowarka do baterii, to jest bardzo przydatne.
Biłem niedźwiedzia.
Więc już, yy, więc już musieliśmy to postawić. Silniki, mówię, stawialiśmy, długo się konstruowało, bo to mamy chyba niesymetrycznie, ale dobra. Dobra, idziemy na wyspę. Dobra, widzisz, ja musiałem podejść i go zabić. <laughs>
Czekaj, bo ja muszę takie Z W zrobić, wiesz.
Gdzie?
Takie ważne. Poczekaj chwilę.
Gdzie ty znowu idziesz? A, oczyścić się z materiałów, jo? Też, też mam szczerze bajzel przy sobie, bez sensu. Eee, to mi niepotrzebne. O, gwóźdź tu wrzucę. Kurde, są pełne znowu. To niepotrzebne. To się może przydać, to się może przydać. Jakiś żarć. O. Biorę wykrywacz. Halo, Wiktor, jesteś? Aha, no, czy naprawdę. Hmm. Hmm. Nie, tu nie ma nic. Tu nie ma. W tym kierunku trzeba iść. Muszę oszczędzać prąd. Ohoho. Hmm, to były zielone.
Dwie kropki. W miejscu. To, to jest śmieszne to miejsce. Uuu, walizka prezesa. Bajtka. Wykrywacz się chwilę straci, moc straci. Niam, niam, niam. I będzie dobrze.
Jestem. <laughs> Jesteś?
Mm. Jestem, chodzę sobie już z wykrywaczem.
Tak, i coś jest?
A była walizka prezesa.
Bo wiesz, to była taka pilna sprawa dosyć.
W momencie jak zacząłem nagrywać, to musiał jechać pilną sprawę. <laughs>
<laughs>
Za chwilę wykrywacz baterię straci.
No to wiesz.
O, jest kolejne coś.
Najgorsze jest, najgorsze jest to, że to są plastiki.
No.
A plastiki to nie są zbyt tanie rzeczy. Dobra.
Mm.
No co kolejny niedźwiedź? Co jest?
Zdążył się zrespić w momencie, jak ty szedł.
Gdzie ty jesteś?
Ja sobie poszedłem na dno, jestem gdzieś w głębi wyspy.
Na góra, dół?
Na dole. Przesmyk jest.
Gdzie? O, wiesz, że ten niedźwiedź atakuje tego indyka w ogóle?
Nie?
Gdzie ty jesteś, powiedz mi? A ta wyspa jest strasznie podobna do, do tamtej.
To jest.
O, jesteś! Pszczółki się ma.
Dlatego przyszło, że mnie tylko i ci powiem, skończył się wykrywacz.
Ale że w ogóle nic nie można z nim zrobić.
Nie, zniknął. To lipa, tylko się nie, na, nie da się naładować na naszej ładowarce.
A plastików nie mamy. Ja wydałem pięć plastików na, wiesz, na sam silnik.
To mnie w dupę ugryzł, za karę i zabiorę im.
Może...
Pyk.
O, miód zabieraj! Tak, miód, miodek, no. A może jakoś do ula się daje zapędzić, co?
Nie wiem, ten ul to jakiś jest porażka. Widzisz, czy było mnie atakować, to byście mi wam, wam, wam nie zabierał.
Jak za te pszczoły, no kurde, no nie mogę ich zebrać. Tylko mnie atakują. Dobra, ciul z tymi pszczołami. Miód im cały zabrałeś?
Kurde, fuck. Tak, zabrałem im za karę wszystko. Ja chcieli...
Dobra, gdzie idziemy?
Nie wiem, wykrywać się popsuł i dupa.
Ja, idę, ja bym szedł, ja bym szedł na górę, ci powiem.
A.
Ty może będę kopał na ślepo.
No to czekaj, jak szedłem tutaj było zielone i się skończyło. Nie, to chyba tak nie da się na ślepo. Chociaż...
Nie wiem, jak trafisz, to będziesz miał.
To kurde, to kurde lubi na takich głupich zboczach, na kamieniach.
Dobra, ja idę na górę zobaczyć w ogóle. Czy, czy coś w ogóle jest na górze?
Nie, nie ma sensu, też szkoda czasu. <laughs> Na, na kopanie bezsensowne. Mi się zdaje, że, to, że jest tak zrobione, że musisz wykrywaczem znaleźć.
A ile do tego trzeba metalu tam? Znaczy, ee, metalu.
Eee, wykrywacz...
Wykrywacz, dwanaście plastików. Tak to wszystko mamy. No nawet przy sobie.
Bakterii nie mam.
Ja mam baterię, tylko potrzebuję plastiku.
Ja mam sześć plastików.
Ty, <gasps> jakąś antenę tu znalazłem.
Kurde, gdzie ty tam polas?
Na górę wszedłem. Cofnąłem się i na górę.
Którędy? Mhm, czekaj, tam lecę już. Dobra, znowu mnie atakują. Pszczoły, zaraz się mszczą za, za miód. Dobra, uciekamy stąd. Nie było tematu.
Ty, a tu jest krata. Jezu, ile desek.
Ale plastiku? Zero.
Zero. Mam tu jakąś antenę, czy ale czy ona coś tu mi mówi?
Mm-hmm. Nie wiem.
Nic nie widzę. Czekaj, to jest antena. Ale ona coś...
W którym miejscu pojechałeś? <laughs> Pojechałeś, poszedłeś.
Gdzie ty jesteś?
Lecę, lecę na górce już. A, widzę ten. Mhm.
Gdzie ty jesteś? A ty tu!
To dupą.
Kopiemy pod nią. Nie wiem, chodźmy dalej, bo tu nic, no, nie wiem.
To masz ten wykrywacz, czy nie masz ten wykrywacz?
No nie mam plastiku, tak?
Ile ci brakuje?
No dwanaście. Hm.
A ja mam sześć. Mhm.
Czy... O, tu jest, już będziemy mieli na kolejny miód do biopaliwa. O, jak... No wow, gryzły mnie za to, że biorę im miód. Majne miodę.
Ale co to antena oznacza?
Nie wiem.
Nie, może jakoś mogę te pszczoły teraz? O, wziąłem.
No, on jest skierowany w tym miejscu, w stronę, gdzie my płyniemy właśnie na tą wyspę tymi wieżami.
Paliwo. Co za żeś już zjadł?
Hmm?
To za żeś szamał?
Łososia?
O, indyk. Jak myślisz, będą tutaj te ry- ryby?
O, boja. Nie wiem.
Ty, tu coś jest chyba. Nie. Oprócz odpadków nic nie ma.
O kurde.
Co?
Misiu.
Aha. <laughs> Ale te, ale te, te wyglądają ładnie, świecą te anteny nasze.
No.
O nie! Rekin atakuje, rekin atakuje, rekin.
Gdzie ty ataku... atakujesz?
O Jezu. Nie no, zawał serca.
Hmm. Takie drogie rzeczy mi to atakuje.
No, płyniemy to.
Co, co ma być?
Po mnie zaatakował ten misiu. O!
Mhm. Silnik jest nie jest symetryczny. Muszę go przesunąć o jedną kratkę. Hmm. Nie da się wyburzać?
Tiksem przecież burzysz.
Ale nie, podłogi się nie da wyburzyć. Bo postawiłem tak ładnie, zrobiłem, a podłóg się nie da, <laughs> tylko rekin może wyburzyć.
<laughs> Rekin, chodź tu.
No, teraz tego nie zniszczę, będzie potrzebne. No dobra.
Dobra, to płyniemy dalej?
No to to już wszystko z wyspą? Chcemy jeszcze mięso?
No, to co? W tył, w tył zwrot.
Wziąć sobie?
Co?
Misio mięso czy nie? Paliwo nie ma.
Jak coś? O nie, ja nie chcę deski, jakie deski? Biopaliwo tylko.
Tylko biogaz.
Dobra, teraz mamy na cofanie kierunek.
To co?
To już jest?
Ja... Ja. No cześć?
Włączyłem. No i co, ludziska, to tyle z wyspy. Widzę, przydało się podnieść, tak żeby było dobrze, co?
O!
Ło! Maszyna ruszyła.
Teraz tylko skręt.
Dobra. Teraz to można żyć. To masz, mogę żagiel z...
Tylko ten ster jest trochę ciulowy. A nie, w sumie.
Żagiel można zwinąć. Panie kierowniku, kieruj. Teraz to się płynie.
No teraz to...
Na razie misiek. No i dobra, ludziska, tak jak widzicie, wyspa zwiedzona, szkoda, że po ciemku. Ale widzicie.
Ty, jak to się, jak my się tam zbliżamy.
Ale widzicie, postęp technologiczny już jest.
Ja. To jeszcze telewizora brakuje.
No. Gdzie my płyniemy? A. Teraz to leci. O, no i dobrze, w takim wypadeczku nie ma co chyba przedłużać, bez sensu.
Trzeba zrobić cięcie chyba, co?
Jest cięcie. Koniec.
Po piętnaście minut odcineczek? <laughs>
No krótkie.
Jo pierdykam, co nas tam ominęło po prawej.
Co tam, co tam zrobiłeś? O! Plastikowy śmietnik. No nie, chyba trzeba, trzeba szybko, szybko. Rób kurs na ten plastik. Nie, dar, nie podaruj tego plastik. Otherwise rekin nie ma siły nas gonić. Lamus.
A jakbyśmy mieli jeszcze tego więcej chyba, co?
A, to już by było za szybko, a jeszcze paliwo weź wtedy. A to mniej.
Dobra. Idź tam próbuj coś wykminić.
No nie, musisz po prostu celować sieciami. Celować, czyli wpływać w to.
O!
O i wyspa na, na, na lewo.
Dobra, próbuję coś. Ja tu za bardzo nie widzę też. Bo jest...
No to, to trzeba posuwać te, ten zegar trzeba przenieść, tabliczki, a nie.
Kurna, widzę tak, czekaj. Nie, że zegar, ale żebym trochę widział wyżej, bo... Hmm.
Tup, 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 tup. Szczerze, wszystko żeśmy minęli. O, dobra, beczka się zapała, pierwsza.
O!
Pierwsza ofiara.
Nie wiem. O.
O, słyszę znowu coś. A to deska znowu? Pff, plastiki wszystko płyną obok sieci. Nie mamy za dużo tych sieci.
No to ty steruj. <laughs> Powiedz prawo, lewo czy coś.
O, jest. Czekaj, już. Daj w prawo. W lewo, wróć się. Uuu, spod podłogi zbieram te. Łajza.
Jeszcze coś?
Zrób nawrotkę.
Wszystko?
Czy wszystko? No sporo pl- z plastiku minięte, bo mamy kurde z dupy strony sieci. No nie. Dogonił nas jednak półłajz.
Dobra, to co, lecimy już na wyspę, co?
Dobra, ciul. Kurs na wyspę. A, bo my tak mówimy. Wracamy teraz, wracamy na te, wracamy na wyspy główne. Chcemy wszystko podkrywać, sobie cięcia porobić steamowskie. No i przy okazji odwiedzamy takie różne ciekawe wyspy, jak była ta przed chwilką była.
Nic ty nie.
Widzicie, jaka ładna. No i przy okazji rozbudowujemy się jeszcze. No chyba nie wiem co jeszcze, chyba silnik jest. Silnik jest, ładowarka jest. Bo technologicznie
Chcesz o wyspę zahaczyć?
która duża, mała, jaka ona jest?
Mało. Chyba i na drzewo.
Ja rybkę nie mam wykrywacza metali, to takich nie. Możemy stać już.
Masz plastik?
Nie.
Ile masz?
Siedem. Właśnie siedem, przecież zbierałem tyle plastiku. To zebrałem aż jeden? Na pewno bogato. O, na to beczki są przed nami.
A ja widzę coś.
Chodźcie do tatusia. Kurwa. Dobra. Liście deski.
Hm.
No. Kamień, lina. Hmm.
Nie, ale ten tarasik, co zrobiłem, to jestem z niego zadowolony. Kurna, no. Ci powiem.
Gdybyśmy musieli mieć całą ścianę w sieciach.
No jo. Kuźwa, to wiesz, co to by się działo?
Dobra, jakim miałby co iść?
Ty, ale patrz, jakbyśmy tu dali ster, to by byłoby idealnie po prostu. Bym miał przestrzeń, co bym widział na dole, prawo, lewo, góra, dół. Bo tak to to mi zaś ta, patrz, ta dolna ścianka mi tu przeszkadza.
Hmm, też wiedzieć.
Tu o.
O kurczę, muszę się napić.
A ja to muszę to i to. Dobra, to niech chce płynie.
A to znowu nie, znowu nie będzie widzieć radarów wtedy, a radarów nie chcę przenosić, bo znowu wiesz, co będzie się działo.
Mhm.
Za blisko, za daleko antena.
A jakby usunąć jakąś tam ściankę? Kurczę, no.
Tak, muszę sam, muszę sam zobaczyć, co tam jest. Stoimy nad sterami, to tak. Na widoku zegar zasłania cały obraz.
Ty, jak to zapierdziela.
Zegar no najbardziej zasłania. Zaraz trzeba zrobić porządek, czekaj. Tylko coś odłożę.
No ale patrz, widzisz jak ta dolna skrzynka? Znaczy ta dolna ścianka, ona też zasłania, bo ja nie widzę, co jest na dole.
Tylko tą dolną skrzynką, no zegar też zasłania, czekaj.
Już jest o wiele lepiej, widzisz? Niszczą tabliczki jeszcze.
No to możemy je przenieść. Ty, no beczka, no ominięta beczka, no. Jak ty tak?
Widzę.
Jest, idealno.
Widziałeś, ja byłem w, byłem w, yy, przerabiałem modernizację. Zegar wiszący jest, a nie stojący? Myślałem, że on na nodze stał. To na czym on tam stał? Hmm.
Słyszę, że się paliwo kończy.
Jak chodzą jeszcze ładnie. A będziemy się rury zrobić i zbiornik jeden główny. To jest też drogi. Zbiorniczek na biopaliwo.
A biopaliwo jak się do tego zbiera się?
Zbiornik biopaliwa. Zbuduj z myślą o, zbudowano myślą o biopaliwie. Tu robisz to i kupujesz rury, przewody paliwowe.
O. Aha, to kolejny.
To kiedyś jeszcze stworzy. No nie, znowu będę.
A co to jest?
Zbiornik na biopaliwo i wtedy masz połączony z rurami.
Zbiornik? A ze zbiornika można połączyć bezpośrednio do silników.
No tak, no widzisz, bo to są te mocowania, te uchwyty są i tak samo i tak samo yy, ładowarka też ma to samo wejście takie.
Mhm. Już chyba coś... Widziałem wyspę trochę?
Ale z, z prawym trafił i... A tam paliwo? Nie, ale to jeszcze dużo jest.
No tak, bo dałem.
Aha. Ale za złośliwość, płyniemy tak, że wszystko mijamy. Wszystko płynie bokiem.
Nie ma. No ale że zerknę.
Bokiem, bokiem naszej, naszej łodzi super ekskluzywnej. No nie, ale co tu się dzieje tutaj przy tym, przy malarni, tu już rekin ma ucztę totalną.
Ty, to jest kolejna wyspa przed nami? Co jest? Ile, ile jeszcze nam brakuje do tej? Aha, bo my się tak...
Kurwa, naprawić? No muszę naprawić. No. I plastików nie mamy znowu. <laughs> Nie, nie, nie mogę mu darować, żeby, żeby...
Za tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć metrów mamy dużą wyspę.
Ale dużą, tą dużą, czy dużą, że kolejną dużą?
No dużą, dużą.
A, tą fabularną.
Znaczy nie. Y, tą fabularną to mamy zaraz, ale widzisz tą żółta, żółta.
A, ale dobra ludziska. To co chciałem, to pokazałem. Jak będzie znowu coś ciekawego, to znowu się ukaże.
To znowu się pokażę.
No, więc na tyle.
<laughs>
Pozdrawiam, ReDoX, cześć.
Cześć. Oj, musiałem sobie...